Hejka kochani, dzisiaj nagrywam co dostałam na urodziny.
Powiedz, powiedz i niespodziankę.
I niespodziankę mam. Proszę bardzo.
Hej!
Więc tak.
Dobra, ja biorę... Ej, ale ja też chcę pokazywać. I tak, wzięliśmy...
No, razem pokazuj.
Znaczy ja wzięłam taką pierwszą torebkę. Dobra, przybliżę się tu, bo mnie nie widać. I tutaj mamy...
Pokaż ty pierwsza.
Czekaj, bo coś tu się zablokowało. Ehm... Podniebione jakieś mleczko.
Podniebne.
Ptasie mleczko.
Takie jakby ptasie mleczko. Eee, dalej, <laughs> najlepiej. Kosmetyk taki.
Tak. Kulka do pach.
Antyperspirant. Dalej. Perfumy.
Takie.
I taki sam antyperspirant.
Teraz ja. Ptasie mleczko.
No.
Mgiełka. Baton.
Co za drań. Przeklęty Kylycz.
Mgiełka.
Wyda mnie, jeśli go złapią? Wtedy byłabym skończona.
Yy, balsam do, do ust.
Ale nie tak pokazałaś. Patrz. Ten balsam do ust.
D, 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 tak ty mówiłaś?
To też kulka do...
Kulka.
Dyzy do... Dy...
Kulka pod pachy.
Kulka pod pachę.
Ale to nazywam dezodorant.
O, Grzesie, góralek.
Grzesiek tu jest u mnie w Warszawie.
Góralek.
Dobra, i ostatnia paczka. Idzie na ziomuś. A to jest ogólnie prezent ode mnie. Czekaj, bo ja chcę pokazać jeszcze ten w torebce, jaki to było ode mnie. I to prezent ode mnie. Masz. Znaczy proszę.
Tam jest tak. Czekoladki takie ładne, praliny
No.
i paleta
I pokaż w środku.
czekoladowa. Taka w środku.
Bardziej mi chodziło o te kolor, kolory, ziomek.
O, takie kolory.
Ty daj mi to, bo ja nie mogę. Patrzcie, i to wygląda tak. <laughs> A tu widać mamę Sary.
O czym myślisz?
O kur...
<laughs>
Nie.
Dowiedziałem się czegoś o Azizem.
A i gdzie ta folia? Bo zawsze mi się ta
To znaczy,
No folię.
folia gubi. A dobre jest na mnie. No, i to było na tyle.
Na tyle.
Myślę, że te prezenty Sary, co wam pokazałyśmy,
wyznała mi to, zanim straciła przytomność.
ten, się podobały
Powierzyła go mojej opiece.
Na czym to będzie? Na TikToku czy na YouTube?
A co z jego ojcem?
na YouTube. I pa!
Pa, pa.
Czekaj.
Nie sądzę.